Witam, to Polska na Shalom, ja jestem Lepszy Komentator i zaczynamy kolejną porcję wspaniałych przygód ze świata polskiej szurii. Nie będzie nowych prawyborów pod Legnicą. Tam, gdzie chłop się zesrał jajecznicą, Konfederata ponownie nie zagłosuje, zadecydował Sławomir Mentzen. Prezes Kucpartei Nowa Nadzieja odmówił ponownego teatrzyku po niejasności wynikającej z podliczenia głosów. Zamiast tego jedynka zostanie mianowana przez niego samego. Partia Węży nazywa to otwarcie samowolką gwałcącą nie tylko wcześniejsze postanowienia, ale i zasady prawyborów. Mentzen najprawdopodobniej w odpowiedzi cytuje swojego króla w wolnym rynku jedynego. Straszny jest los chłopa i robotnika, każdego roku im inteligent fika. Taki tekst królował w PRL, a dziś jest niestety na odwrót. Przekonaliśmy się o tym w czwartek, kiedy banda rzekomych rolników zaczęła blokować przejścia graniczne na granicy ukraińsko-polskiej. Powód? Ponoć zboże ukraińskie, które, według ich dziwnie zbożnej z Konfederacją retoryki, ma zalewać Polskę. Zboże jest tanie jak barszcz, rolnicy bankrutują, piekarnie toną w surowcu, a chleb jest właśnie w okolicach 90 groszy. Tyle, że nie. Dziwnym trafem rzekomi rolnicy z rzekomej agrounii zrobili rzekomą blokadę dokładnie w tym samym miejscu, gdzie rozpoczęła się trasa tranzytowa z ukraińskim zbożem idącym na zachód i południe Europy, a potem docelowo do wygłodniałej Afryki. Smaczku dodaje fakt, że w tym tygodniu miały właśnie przez dokładnie te same przejścia graniczne, które są przez nich blokowane, polecieć pierwsze nowoczesne czołgi NATO na Ukrainę. Oczywiście, jak zapewne się domyślacie, to czysty przypadek, że akurat teraz, nie wczoraj, nie tydzień temu, nie dwa, gdy pierwsze transze poszły, ale akurat w tym samym momencie, kiedy rosyjska maszyna propagandowa odpalili tę blokadę. Przy pełnym jazgocie szczekaczek wielkich Polaków patriotów. Spięcia w Realu 24. Krzysztof Łuksza, jeden z paradziennikarzy prowadzących nagrania na słynnym Bombaju, przeprowadził nagranie na mało uczęszczanej platformie o nazwie YouTube. Nie będziemy o tym tworzyć osobnego nagrania, bo a. Ta sytuacja ma krótkie podsumowanie, b. Paradziennikarz używa swoich talentów erystycznych w tak rozwinięty sposób, że jest aż pół godziny jego jąkaniny, którą postaram się wam teraz podsumować. Otóż Łuksza żali się, że rzekomo sam doktor Mentzen miał zadzwonić do niego ze srogim opierdolem po tym, jak śmiał w swej bezczelności poruszyć temat prawyborów.
Ubóstwiający pluralizm, wolność oraz zróżnicowanie przekazu Menzele miał użyć podwyższonej mocy decybeli, aby wybić mu ten pomysł z głowy. Nie zgadniecie, nie zadziałało. Prawybory generują syf i widzi to nawet największy beton. Jacek Międlar, były ksiądz i pełnoetatowy nacjol, dostał prezent od Sądu Okręgowego we Wrocławiu w postaci okrągłych 12 miesięcy wczasów na koszt podatnika. Nagrodę w imieniu państwa polskiego przekazano za nawoływanie do nienawiści na tle narodowościowym do Żydów i Ukraińców. Cały nasz zbór cieszył się bardzo gorąco, między innymi dlatego nie nagrałem dla was nic w szabat. Nie zmieniło to nic jednak w jego postawie, bo w tym samym poście mówił, że powołuje się na Ewangelię i żebrał o wsparcie finansowe. Wygląda na to, że Międlar dokonał prawdziwej rewolucji teologicznej, znajdując naród ukraiński już w Biblii. Konfederacja odtrąbiła nowy sukces. Po tym, jak Mentzen bajerował, że wysoce wykwalifikowane osły, o przepraszam, posły konfederackie się pomyliły i za podatkiem 20% na internetowe zbiórki zagłosowały, kuce na nowo się ekscytują. Ponieważ oto PiS, wzruszony akcją konfiarzy, którzy projekt poparli, miał go przez nich anulować. Tak, dlatego że draże konfiarze zagłosowali za, projekt ustawy idzie do kosza. To nie głupota, to już nawet nie jest bezczelność, to po prostu konfederacja. Kanał Media Narodowe spadł z rowerka. Kanał Media Narodowe, zbiorowisko nacjoszuri oraz kompletnych odpałów stanowiących ciekawy repertuar kabaretowy dla normalnych ludzi oraz źródło kontentu dla mojej skromnej osoby, został permanentnie usunięty z YouTube'a. Nie ukrywamy żalu oraz cieszymy się z wszechobecnego bólu dolnej części pleców Nacjololo, w tym Bąkiewicza. Niemcy, grono Partei Alternative für Deutschland spotkało się celem rozmowy z przesympatycznym propagandystą Kremla Władimirem Sołowiowem. Dla tych, którzy nie wiedzą, Włodek to jest taki moskiewski Marcin Rola, tylko zamiast robić w gacie na Bombaju, nagrywa swoje patostreamy w publicznej telewizji. Sam występ posła AfD w patostreamie przebiegł, jak na standardy Włodka, dość normalnie, od szczekanie na NATO, Unię oraz Zły Zachód. Potem miało miejsce after party. W sumie pominęlibyśmy całkowicie to spotkanie, gdyby nie jedna jedyna mała rzecz. A właściwie zdjęcie tego grona i jeden gość, który sobie popijał winko, bo to nie kto inny jak Grigorij Braunow.
Tak, Braun, poseł RP, popijał sobie winko wraz z ziomeczkami z AfD, tworzącymi antypolski, antynatowski i prorosyjski przekaz. No ja pierdolę. To nie nasza wojna. Tak wygląda najnowszy przekaz prorosyjski w Polsce. Konto Ukrainiec nie jest moim bratem wzięło udział w kampanii wychwalania Leszka Sykulskiego, który, wygląda na to, ma stać się nową twarzą kampanii To nie nasza wojna. O tym całym pierdolniku będzie w osobnym nagraniu z racji tego, że mamy nagromadzenie wielu wątków, osób i organizacji. Dziś warto zwrócić tylko uwagę, że laurka, która na tym fanpage'u się pojawiła, przeczy nie tylko zasadom składni, ale i ortografii języka polskiego. Dziwnym trafem nie wszędzie są polskie znaki. Układ zdania jest łudząco podobny do gramatyki rosyjskiej, a za nią idzie deklinacja. Sam towarzysz Sykulski udostępnia zdjęcie stokowe z rosyjskiej witryny baner przy ruskim centrum handlowym, natomiast trolle spamujące hashtagami to w większości fake konta ze znajomością języka polskiego zbliżoną do umiejętności stepowania uszami podczas jodłowania odbytem. Krótko mówiąc, ktoś zaoszczędził na propagandzie i coś im się to rozjeżdża. Polacy masowo oddający cześć Banderze. Taka informacja króluje w rosyjskim przekazie tygodnia oraz znów dziwnym trafem wśród środowisk około konfederackich. Niezbitym dowodem obu z nich jest zarzucenie wicepremierowi Mariuszowi Błaszczakowi klękania przed flagą UPA. W piątek wicepremier przebywał na Ukrainie, złożył też kwiaty pod ścianą poległych, która na bocznej tablicy miała dziwnym trafem tego dnia flagę czarno-czerwoną. Tak, na zdjęciach z poprzednich złożeń kwiatów tego nie było. Niezaprzeczalnie Błaszczak wpadł na minę, której nawet nie zauważył, bo była gdzieś tam w tle, a ruskie media podchwyciły temat. Szef MON i kancelaria premiera musiały się z tego tłumaczyć, ale, jak zapewne się domyślacie, zostały zjechane z góry na dół przez wielkich Polaków patriotów, którzy już teraz oficjalnie pieją, że Polska jest państwem marionetkowym Ukrainy oraz, z bliżej nieokreślonego powodu, Izraela. Chciałbym. To już koniec dzisiejszych szur wiadomości. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień. Z szur piekiełka mówił do was lepszy komentator Shalom.